Zeszłoroczna edycja festiwalu Digital Dragons okazała się strzałem w dziesiątkę. Takiego wydarzenia polskie środowisko zajmujące się grami potrzebowało. Nic więc dziwnego, że oczekiwania co do drugiej edycji były wysokie.
Mam nadzieję, że ten festiwal na stałe wpisze się w mapę imprez Krakowa, nie tylko dlatego, że jest to świetna impreza, świetny festiwal, który przyciąga światowe sławy z tej dziedziny, ale dlatego, że dajemy możliwość, taką platformę współpracy w tym środowisku.
Dziś gry to temat ważny nie tylko dla samej branży.
To nie tylko branża rozrywki, tak jak mówiłam, ale to przede wszystkim już bardzo mocny rynek pracy, bardzo poważna gałąź naszej gospodarki i bardzo ważny nasz produkt eksportowy.
Pierwszy dzień festiwalu zaczął się od panelu na temat edukacji w przemyśle growym. Współpraca uczelni z przedsiębiorcami to klucz do stworzenia silnego środowiska.
To jest możliwe, tylko to wymaga przede wszystkim kontaktów ludzi, zarówno ze środowiska game devu, jak i z uczelni, którzy są związani z kierunkami, gdzie oferuje się kursy związane z tworzeniem gier wideo, no i ścisłej współpracy.
Tomasz Gop uważa, że branża gier wideo w Polsce dojrzała do tego, aby powstała instytucja ułatwiająca współpracę uczelni i przedsiębiorców w kształceniu przyszłych twórców gier.
Oczywiście on wymaga inicjatywy zarówno od strony uczelni i od strony deweloperów, żeby powstało taki byt. Natomiast uważam, że gdyby to powstało i że gdyby to miało w statucie swoim, jakby w swoim celu istnienia, to żeby łączyć te dwie rzeczy, stałoby się bardzo dużo dobrego.
Guillaume de Fondaumière odpowiedział na pytanie, czy gry są częścią kultury. Dziś już śmiało możemy powiedzieć, że zajmują ważne miejsce w świecie kultury masowej, ale ich tematyka często osadzona jest głęboko w tradycji historycznej. Dlatego też twórcy gier muszą się czuć odpowiedzialni za tych, którzy po ich gry sięgają. Czy zawsze najważniejsze jest to, aby to, co stworzymy, było na pierwszym miejscu? Bierzemy pod uwagę to, że tworzymy gry dla dorosłych, ale niestety czasem może ona trafić w niepowołane ręce. Musimy być ostrożni. Pierwszy dzień festiwalu to także spotkania ze specjalistami. James Portnow mówił o niezależnych twórcach gier. Najbardziej innowacyjne projekty pochodzą właśnie z rynku indie. Na festiwalu mogliśmy także poznać nową inicjatywę Digital Entertainment Cluster, który ma na celu wsparcie rynku gier w Polsce.
Ideą klastra jest przede wszystkim wzajemna pomoc organizacji skupionych wewnątrz klastra oraz tutaj głównie przy wsparciu Krakowskiego Parku Technologicznego możliwość zaistnienia chociażby na dużych imprezach targowych na całym świecie. To, co jest szczególnie istotne w ogóle dla branży gier, to to, co trzeba zawsze powtarzać. Rynek dla polskich deweloperów, dla polskich producentów gier jest przede wszystkim na świecie.
Porozumienie zostało podpisane przez 8 podmiotów, m.in. KPT, Gry Online, Artifex Mundi, Future Reality Games oraz Alwernia Studios.